Klocek wraca do jagódkowego świata. Tak, jesteśmy z powrotem w jagódkowym świecie z fajną muzyką. I co, będziemy sobie chyba ulepszać jagódki, tak się Klockowi wydaje. Pamiętajcie o tym, że odcinki są codziennie o 13, niekoniecznie akurat z jagódek, ale no staram się różne rzeczy dawać. No Robloxa głównie oczywiście i jagódki też tak na zmianę, żebyśmy mieli po prostu co tutaj różnego do roboty. Patrzcie, wrzucamy sobie jagódek jak najwięcej, tak. I musimy zeżreć wszystko dziurą. Gnoma też musimy zeżreć jak najwięcej gnomów. Jak zobaczymy jakieś gnomy, to musimy je jeść. I dawajcie, wrzucamy szybko jak najwięcej jagódek. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić też lajka pod odcinkiem, jeżeli chcecie więcej jagódek, bo Klocek wtedy będzie wiedział, że chcecie więcej jagódek, a to jest ważna informacja dla Klocka, bo Klocek chce nagrywać to, co wy chcecie oglądać oczywiście. Nocka się zbliża, szybko zbierzmy sobie. A, zapomniałem o odkurzaczu, najgorzej. Klocek mógł odkurzaczować i zarobić więcej pieniędzy. Ale zapomniał o tym, bo Klocek to głupek oczywiście. A dla głupka możecie też zostawić subika oczywiście. Subika, subika. Dobra, szybko zbierajmy i uciekajmy, bo noc jest przerażająca, a ta świnka jest jeszcze bardziej przerażająca. Uważajcie na tę świnkę, pamiętajcie, uważajcie na nią totalnie. Możemy odblokować młotek, na razie nie, chyba Klocek nie będzie tego odblokowywał. No i możemy przedłużyć dzień, także to później, ale tutaj mamy umiejętność, która pozwala nam na to, żeby jagódek tam więcej wypadało. No i zobaczymy, o co tu chodzi. W ogóle możemy zupgrade'ować któregoś z naszych, nie, tego nie możemy, jakiegoś słabszego. O, tego możemy, dobra, i mamy kolejną truskaweczkę, myk, i sobie robimy tak i kliknijmy tę umiejętność, zobaczymy, co ona robi. Wow, co? Ile? Dobra, szybko zbieramy, Klocek się musi skupić totalnie, pozbierać wszystko. Co tu się dzieje? Ile tego jest? Złote są najważniejsze, pamiętajcie. Złote są super ważne. Ile będziemy mieli gwiazdek, a hajsu to już Klocek w ogóle nie wspomni. Te niebieskie jagódki to są takie najmniej warte do zbierania tak naprawdę, bo jeżeli będziemy je zbierać ciągle, no to wiecie, one są mało warte, także to się nie opłaca totalnie. Klocek tego nie chce zbierać, znaczy chce oczywiście. O, dziura się powiększyła, właśnie, odnośnie dziury, to weźmy ją, przenieśmy. No i dawaj, bierzemy jak najwięcej. Dawaj, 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 bo Klocek chce dużo, Klocek chce dużo, dużo pieniędzy. Dobra, zbieramy, zbieramy, zbieramy. Patrzcie, ile jest pieniędzy. Klocek nie potrafi tyle zbierać, tego jest za dużo. O, niebieskie oczywiście, że trzeba zebrać. Srebrne trzeba oczywiście zebrać. Jak najszybciej zbieramy, bo tego jest multum. Patrzcie, mamy już 250. Mamy, dawajcie do 300, do 300 dobijemy, okej. Klocek na pewno nie zbierze wszystkiego, bo tego jest za dużo po prostu. Tylko jest multum. I te gwiazdki są też przerażające, jak tak staną w miejscu, one się tak cieszą i wszystko się tak cieszy, super. A jak jest noc, to Klocek widzi, że oczywiście tutaj wszystko już nie jest takie szczęśliwe. Dobra, uciekajmy szybko, szybko, bo się Klocek boi. Klocek się boi najbardziej tej świnki. Dobra, chodźmy spać. O, mamy umiejętność, która pozwoli nam zbierać rzeczy, zbierać te monetki, jak do nich podchodzimy. To jest super. Dobra, to weźmy sobie to, czemu nie? Dzięki temu nie będziemy musieli ich zbierać jak głupi i będziemy mogli sobie wrzucać więcej jagódek. I przy okazji rozwalmy sobie wszystkie te gwiazdki. O, jakaś zielona w ogóle jest. I ja cię kręcę. Dobra, wrzućmy to do dziury, bo to też chyba daje gwiazdkę. Tak, dawaj to, dawaj to. Możemy sobie znowu zupgrade'ować. Chodź tutaj, ktoś, kto upgrade'owania. Na przykład ty.
Wow, co mamy? Kiwi mamy. Ol, jojo, kiwi. Jak się kiwi nazywa? Jelba. Cześć, Jelba. Teraz musimy jak najwięcej kiwi zbierać. Jak będziemy zbierać jak najwięcej kiwi, to będziemy obrzydliwie znowu, obrzydliwie bogaci, obrzydliwie, po prostu tak obrzydzająco. Dobra, weźmy to wywalmy, bo to jest odnośnie chyba tej umiejętności, którą użyliśmy przed chwilą. Niestety mamy taki cooldown na niej, nie? I widzicie, że mamy przez 8 minut brak możliwości używania tej umiejętności, więc jeszcze może się uda w trakcie tego odcinka. Mam nadzieję, oglądajcie do końca, to zobaczycie, czy użyjemy tej umiejętności do końca, zobaczymy. Dobra, wrzucamy szybko, szybko ostatnie jakieś tutaj jagódki, truskaweczki, wszystko zostało do zebrania, dobra, jest git. O, tu jest jagódka, weź, dawaj wrzuc. O nie, najgorzej, ale patrzcie, myk i widzicie jak prosto i już nic nie musimy robić. Patrzcie, ile nam to roboty zżera. Jesteśmy teraz samowystarczalni. Dobra, idziemy spać. 260, to jest połowa tego, co mieliśmy poprzednio, tylko że poprzednio to mieliśmy to fajne ulepszenie. Dobra, klocek kupił sobie młotek, zobaczymy, co robi młotek, ale fajnie. Używaj go odpowiedzialnie, nie rzucaj nim, ale napisamy oczywiście, że rzucimy. Myk, rzucamy. Nie rzucaj młotkiem, klocek se rzuci młotkiem w doniczki, czemu nie, ale się nic nie dzieje. Czemu się nic nie dzieje? Klocek nie ma pojęcia. Rzućmy sobie jeszcze w te gwiazdki, to może będziemy mogli coś ulepszyć. Dawaj to, dawaj to. Kurczę, nie wiem, klocek. Co? Co tu się dzieje? Co? Co to za sekret? Co to? O, co jest? O, co się stanie? O nie, tu jest jakiś sekret tajny. Co klocek za sekret odkrył? Co to za pokój? Jakieś hasło trzeba wpisać. Co to jest? O co tu chodzi? Co to za sekret jest? Tu są jakieś kasety chyba, ale żadnej nie mamy. O nie, nic nie zebraliśmy, chociaż gwiazdkę rozwalmy dzisiaj. Ale poleciał, ja cię kręcę, skaczę sobie, myk, myk, myk. Dobra, ej, fajnie, mamy troszeczkę pieniędzy, nawet jak nic nie robimy. Patrzcie, ile mamy tutaj jagódek, tego wszystkiego. O nie, szkoda, że nie mamy pieniędzy. Możemy sobie, o, szybszą dziurę sobie możemy wziąć. Dobra, niech będzie szybsza dziura. Czemu nie? Klocek chce szybszą dziurę, czemu nie? Niech będzie szybsza dziura. Ale dziwne kolorki są. Dobra, dawaj takie kolorki, patrzcie, mamy trochę inne kolorki. I patrzcie, jak ta dziura może się ruszyć. Ej, dobra, rozwalamy całą tę ścianę. Czemu nie? Ale tu gnomów jest, będziemy musieli wszystkie gnomy rozwalić, wszystkie, absolutnie. I dowiedzieć się, jakie jest hasło. Może się dowiemy w tym odcinku, fajnie by było, zobaczymy, bo klocek chciałby poznać to hasło. Ciekawe, jakie jest hasło. Może 1, 2, 3, 4 na przykład. Jest taka opcja, myślicie? Napiszcie w komentarzu, jakie jest hasło, jak znacie, bo klocek pewnie nie pozna przez 50 odcinków. Mam nadzieję w ogóle, że ta gierka jest na więcej niż dwie gry właśnie, takie wiecie, dwa odcinki, nie? No bo jak są tylko na dwa odcinki ta gierka jest, no to tak słabo, co nie? Ale zobaczymy, zobaczymy. Miejmy nadzieję, że na więcej. Miejmy nadzieję, fajnie by było, bo jak nie, to smutno. O nie, nocka się robi, nocka się robi, szybko gwiazdki. O, możemy coś zupgrade'ować. Pyk, jeszcze jedno. Dawaj szybko truskaweczka, myk i wskoczyła, skoczyła. Dawaj to szybko do... O nie, prawie doniczkę zjedliśmy. Dobra, zbieramy cały hajs.
Jak najwięcej pieniędzy, ale ten młotek fajnie wygląda. Jest złoty czy brązowy? Klocek nie ma pojęcia. A czy coś tutaj się pojawia? A nie możemy sobie 1, 2, 3, 4, a możemy A, B, nie możemy, a możemy pisać A, B, C, D. Nie, złe hasło, no dobra, jak złe hasło, to złe hasło. Możemy sobie przedłużyć dzień, dobra, to przedłużamy dzień, oczywiście, że tak, bo klocek chce być w przedłużonym dniu. Klocek woli dłuższy dzień niż noc. Noc jest słaba. Dobra, kamienie zeżryj, dawaj dziuro. Jedz jak najwięcej kamieni, smacznego dziuro. Myk, i zrobimy sobie tak, tak i musimy sobie ulepszyć. Ulepszmy sobie, ile ty potrzebujesz na ulepszenie? Nie wiem, rzucam, myk, ulepszyliśmy. Dawaj kiwi, jak najwięcej. Dobra, gnomy, jedz gnomy i flamingi. Flamingi muszą być mega smaczne. A gnomy to już w ogóle. Dawaj, myk, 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 jest. O, ale leci, dobra, to ale nakarmiona dziura. Myk, dawaj więcej hajsu. Dobra, jedz te kamienie, jedz te kamienie. Jak najwięcej. Kamienie są dla dziury prawdopodobnie. Wy nie jedzcie kamieni nigdy w życiu. Klocek nigdy w życiu nie zjadł kamienia, naprawdę. Ale wam nie poleca. Jakby zjadł, to tym bardziej wam nie polecałby pewnie, nie? Ale nigdy nie zjadł, naprawdę nigdy nie zjadł, nigdy. Dobra, weźmy sobie więcej tego kiwi, tak, tak, jak najwięcej kiwi. Miejmy nadzieję, że będziemy mogli odkurzacz sobie ulepszyć, bo to już powoli ten odkurzacz jest taki coraz, wiecie, wolniejszy, co nie? Że on już tak coraz wolniej nam działa. Dobra, dawaj to kiwi, szybko, szybko, kiwi, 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 dawaj, no tego się nie udało, ale coś tam wrzuciliśmy, świnka przyleciała. Dzień dobry panie, albo pani, nie wiadomo. Napiszcie w komentarzu w ogóle właśnie, jak myślicie, że to jest pani świnka, czy pan świnka, jak myślicie? Różowa to może pani. Nic nie możemy kupić niestety, więc idziemy do następnego dnia, po prostu się nie przespaliśmy nawet, jesteśmy zmęczeni, jesteśmy zmęczeni. No, klocek oczywiście pod koniec nagrania ogarnął, że ma słabą jakość nagrywania włączoną i dlatego pewnie wam bardzo tak był brzydki ten film, także klocek bardzo, bardzo przeprasza za to. No, w następnym odcinku się postara, żeby tak nie było, ale no klocek tutaj zwalił totalnie sprawę, za co mega przeprasza, ale no już teraz nie da się niestety tego odzyskać. Musiałby klocek nagrywać od nowa i klockowi teraz jest mega smutno, także bardzo, bardzo przepraszam was za to. Także zjedzmy sobie chociaż flamingi w ramach rekompensaty, bo wiem, że chcecie, żebym zjadł flamingi. Napiszcie, co mamy jeść, czego mamy jeść jak najwięcej w ogóle tą dziurą. Może mamy właśnie flamingi, może nie lubicie krastali, a może lubicie i właśnie dlatego mają być zjedzone. Nie wiem, napiszcie, napiszcie, bo klocka to zastanawia. Klocek nie ma pojęcia, co tutaj możemy jeść. Właśnie te gwiazdki są mega ważne, musimy je robić tutaj myk, myk, bo będziemy wtedy zarabiać jeszcze więcej pisosu. Dawaj flaminga sobie tutaj, opindol oczywiście. Weźmy sobie te kiwi jak najwięcej. One sobie w ogóle wchodzą do tego pokoju, może one znają hasła, te wszystkie, te tutaj, te takie, te truskawki biegające i tak dalej, może one znają, no nie wiadomo. Dobra, chodźmy spać szybko, szybko. O, możemy sobie zrobić tutaj upgrade'a za tysiaka, że będziemy mogli mieć jeszcze kolejnego przyjaciela, albo możemy sobie powiększyć zasięg jedzenia dziury. Dawaj zasięg jedzenia dziury. Przyjaciel oczywiście poczeka, za niedługo też u nas będzie. Dobra, gwiazdki, szybko zbieramy gwiazdki, myk, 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 myk. Ile gwiazdek, co jest? Dobra, dawaj tutaj do flamingo. Szybko, szybko. Zaraz będziemy musieli jakiegoś przyjaciela sobie ulepszyć. Nawet mam pomysł, kogo możemy ulepszyć. Chyba, czekajcie. Tak, kiwi możemy ulepszyć. Dawaj kiwi, chcę zobaczyć, co jest dalej po kiwi. Pyk!
I mamy... Nie wiem, co to jest. Co to jest? Jakaś jagódka chyba znowu. Co to jest? Może winogrono? Co to jest? Klocek nie ma pojęcia. Napiszcie w komentarzu, jeżeli wiecie, co to jest, bo klocek totalnie nie ma pojęcia. Może klocek jest za głupi, żeby wiedzieć. Dobra, gnoma jemy, tu jakieś dechy. Tu oczywiście coraz więcej punktów mamy. Weźmy to coś, nie wiem, to fioletowe coś. Klocek nie ma pojęcia, co to jest. Coś to na pewno jest, zdecydowanie. Dobra, jest to dechę. Dawaj, jest to dechę. O, ale jest zjedzone. Miał. Ej, kaseta jaka. Tu jakaś fabuła jest.
My name is Donna Bellinger, and I know what happened to Barry Pomeroy.
Klocek nie ma pojęcia, co to jest, ale dam wam napisy, żebyście, w sensie no teraz pewnie nie, ale pewnie później sobie jakoś zrobimy z napisami, żebyście rozumieli fabułę. Klocka też ciekawi fabuła, no ale na razie jest po angielsku. O nie! Najgorzej, z noc jest, a ja tyle zebrałem tych jagódek. O nie! Klocek tutaj próbuje sobie wpisać hasło, nie wie totalnie, jakie to jest hasło, a wy nie klikniecie w następny odcinek, który pojawia wam się obecnie na ekranie, co nie? No nie klikniecie, bo byście byli totalnymi sigmami, ale jak kliknęliście albo zaraz klikniecie, to dalej jesteście sigmami. Ale klocek nie podpuszcza.